Hejka! Dzisiaj Wam pokażę, co dostałam na urodziny Stasia. Ogólnie, jeśli byście, byście się pytali, czemu dostałam na urodziny Stasia, po prostu dostałam trochę od babci i trochę od Julki, czyli chrzestnej Stasia. No i oczywiście też od cioci Gosi, czyli mamy Julki. Pierwszą rzeczą jest y, taka kula do kąpieli i ona jest różowa. Drugą rzeczą jest taki krem z Fluffa. Y, jakbyście się pytali, jak ten, jak on wygląda w środku, to wejdźcie sobie na poprzedni short, tam go testuję. Trzecią rzeczą są takie peelingi. Czwartą rzeczą jest takie Raffaello. Piątą rzeczą jest taka bransoletka z pieskiem. Taka jest ściągana. I te pięć rzeczy, które Wam pokazałam, są od Julki i cioci Gosi. Teraz Wam pokażę rzeczy od babci. Od babci dostałam taką torebkę, taką duszkowatą. To jest taka skóra. Drugą rzeczą takie musy musli. No nie będę ich teraz odkrywać, ale tam są musy Tymbark. I to są takie jakby takie musy bananowe i tam jabłuszkowe i chyba leśne owoce, jakoś tak. I to by było już na tyle. Także pa! No i oczywiście musicie też napisać w komentarzu, co Wam się najbardziej z tych rzeczy podobało.